Cześć, witam w kolejnym filmie na moim kanale i na samym początku zachęcam do <laughs> subskrypcji. Dzięki temu będziecie na bieżąco, a mój mały kanał będzie się rozwijał. Dzisiaj towarzyszy nam tutaj obok moja córeczka Lili, która nie zamierza dzisiaj spać, bo sen jest dla słabych, prawda? Więc zobaczymy, ile uda mi się <laughs> nagrać, ile przerywać i tak dalej. Ale dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o karmieniu piersią, pokazać Wam rzeczy, które Wam się przydadzą w trakcie karmienia piersią, w trakcie tej nieco szalonej przygody, która kosztuje troszkę nerwów, trochę bólu. Nie zawsze, ale u mnie na przykład tak było, więc ja bym była mega wdzięczna za taki film, jakby ktoś mi taki film polecił. Więc również, więc również e, możecie... Jeju! Jak pięknie mówisz! Więc również możecie ten film polecić osobie, która wiecie, że karmi, która wiecie, że ma maluszka, bo wszystkim w szpitalu zależy na karmieniu, pyta się was, pytają się Was, czy karmicie, a później nie ma tak naprawdę osoby, która mogłaby Wam pomóc. Ja widzę, że tutaj em, <laughs> Lili odbierze mi film, ale dobra. Em, w każdym razie ja podczas tej mojej krótkiej, niekrótkiej przygody przeszłam przez nawał, przez zastój, przez hiperlaktację, przez zapalenie piersi, więc naprawdę wszystko chyba przeżyłam. Nawał i, i zastój pokarmu jest tak naprawdę w drugiej, czwartej dobie tak najbardziej. Kiedy to, co Wam pomoże, to przede wszystkim ciepłe okłady na piersi przed karmieniem i zimne okłady mm, po karmieniu. I to jest zdecydowanie to, co e, najbardziej może Wam e, pomóc podczas właśnie tego. E, Zapalenie piersi to jest bardzo długa historia, która niekiedy się musi skończyć antybiotykiem bądź lekami, natomiast tak samo zimny kompres na przykład, o właśnie go nie przyniosłam, żeby Wam pokazać, powinien być w Waszych domach i właśnie, żeby po karmieniu móc sobie mm, przykładać. E, poza tym tak naprawdę leki, czy przeciwgorączkowe, przeciwzapalne i przede wszystkim czas. Ja mam wrażenie, że u mnie wszystko co złe naprawdę odpuściło po tych mm, pięciu tygodniach, więc jak zakończyłam połóg, to miałam takie wrażenie, że ktoś ściągnął ze mnie jakąś klątwę. Mm, więc pokażę Wam teraz, co mi właśnie pomogło em, przy karmieniu piersią i czego używałam. E, mam pudełko, nie mogę znaleźć tych em, nakładek, natomiast to są takie muszelki od Medeli. One kosztują około trzydziestu pięciu, tak mi się wydaje, złotych. E, jak możecie zobaczyć, to są, one są okrągłe i mają tutaj dziurki, e, dzięki czemu jak je sobie nałożycie na przykład pod stanik, tak, to po prostu Wam cały czas brodawki mają możliwość wietrzenia. Wietrzenie jest bardzo ważne, kiedy właśnie macie zastój, nawał, kiedy dziecko po prostu zaczyna jeść i bardzo Was bolą, pieką, krwawią, wiecie, są poranione. No niestety one muszą się przyzwyczaić do tego, że maluszek, że tak powiem, je z nich. No i te właśnie nakładki bardzo, bardzo pomagają, bo Dzięki temu cały czas wietrzymy brodawki i przede wszystkim nie dotykają żadnego materiału, co jest mega bolące i naprawdę jest taki czas, kiedy nie jesteśmy w stanie, ja nie byłam w stanie dotknąć się, kiedy woda mnie bolała, no wszystko, już nie wspomnę o staniku, o materiale, więc takie nakładki są super plus. Tutaj jest taki jakby pojemniczek na dole i dzięki temu mleko Wam tutaj, wypływające mleko, kropelki mleka zbierają się na dole. Jeśli Wam na tym zależy, można to przelać do pojemnika, podać później dziecku, także to bardzo mi się przydało. Druga rzecz, która tak naprawdę powinna być jako pierwsza, ale ja o niej nie wiedziałam na samym początku, jest to kolektor do mleka, który jest mega przydatną rzeczą, ja go używam cały czas. Nawet jak teraz przestałam używać laktatora, to właśnie używam kolektora. Wystarczy, że tutaj się przysiecie do piersi, kiedy karmicie na przykład, albo ściągacie pokarm, a z drugiej już zaczyna lecieć, to tutaj właśnie Wam wszystko pięknie wpada i z tego też się da bardzo dużo uzbierać, szczególnie na początku, kiedy właśnie tego mleka jest mało, a nam zależy, że no, no jakby te każde kropelki są dla nas ważne, że te każde kropelki są dla nas ważne, więc jak ja bym wiedziała o czymś takim w szpitalu, to byłoby mi... Ojeju! To byłoby mi o wiele, o wiele łatwiej, bo po prostu nie marnowałabym tego, co wylatuje. Ja po prostu chodziłam z butelką i czekałam, aż coś skapie, a nie wiedziałam o czymś takim. Także kolektor do mleka mega obowiązkowo. Chyba idziesz do mamuni, co? Dobra, musieliśmy się tutaj troszkę przetransportować. Zobaczymy, czy uda mi się dokończyć. I kolejną rzeczą bardzo ważną są e, maści na brodawki, które pomagają właśnie e, brodawkom się goić, kiedy zaczynacie karmić, a one bardzo bolą, bardzo nieraz krwawią, są zranione, poranione. I najlepsza maść to jest tak naprawdę lanomaść z Ziai, która jest bardzo tania, naprawdę niedużo kosztuje, kilka złotych, a jest bardzo dobrze na, bardzo dobra na bazie lanoliny. Natomiast miałam też taką maść z Medeli, także ją Wam pokażę, ona jest dużo, dużo droższa, kosztuje około trzydzieści złotych, ale uważam, że nie ma potrzeby wydawać dużo pieniędzy. Natomiast jest jeszcze jedna taka maść, która, której nazwę zostawiam Wam na dole, taka fioletowa. Ja miałam tylko próbkę tej maści, ale naprawdę była bardzo dobra. Plus jeszcze są takie kompresy Multi-Mam, które bardzo są fajne, chłodzące, natomiast w momencie, kiedy te brodawki są poranione i bardzo Was bolą, no to ja nie byłam w stanie przyłożyć sobie kompresu. Ja po prostu ten żel brałam na palec i wsmarowywałam. Plus świetną rzeczą, która pomaga, jest wasze własne mleko, żeby je po prostu wsmarowywać i wietrzyć przede wszystkim.
No i kontynuując ten film, już nie będę na nim sama, moja <laughs> córunia musi być ze mną. Wiecie, my mamy zawsze tak, że pierwszą drzemkę mamy taką, że śpimy obie, no i ona się troszeczkę przyzwyczaiła, a dzisiaj akurat chciałam właśnie dla Was nagrać ten film, a skoro już się wyszykowałam, pomalowałam, ubrałam, co nie zdarza się młodej mamie często, to nagram ten film, choćby właśnie, choćby miała mieć ją na rękach, nie ma sprawy. Więc następną rzeczą, jaką Wam chciałam pokazać, są takie nakładki z Medeli. Zaraz Wam otworzę i pokażę. One generalnie nazywają się kapturki i one bardzo ułatwiają karmienie piersią również, kiedy macie poranione brodawki lub też są dzieci, które po prostu mają trudności z, ze złapaniem, z ssaniem, więc uważam, że warto mieć takie w domu. Ja mam je również z firmy Medela i tak one wyglądają. One troszeczkę przypominają końcówkę jak od smoczka. To są po prostu takie nakładki, które zapobiegają właśnie mm, poranionym sutkom, ale również właśnie pomagają dzieciom, które mają problem z uchwyceniem piersi. Po prostu jest im tak, nie wiem, czy wygodniej, czy nie wszystkie dzieci potrafią, lub jak Was po prostu bardzo boli, to ja również je polecam i ja je kupiłam w, w Smyku. One są dostępne również w Smyku, ale oczywiście na Allegro przez internet także. Następnymi rzeczami, które bardzo się przydają i które zamawiam masowo, to są wkładki laktacyjne. One są tak naprawdę przydatne nie od samego początku, bo um, nie, ja chyba nie używałam od samego początku, ale na pewno teraz używam non-stop i właśnie zamówiłam ogromną paczkę stu czterdziestu sztuk. Pokażę Wam, jaką mam. Natomiast ja Wam ich akurat nie polecam. Wcześniej zamawiałam wkładki laktacyjne z Bocialand, tak się nazywała ta firma. I tamte Wam polecam, plus jakieś z Loveli są dobre, mm, nie wiem jeszcze, ale generalnie droższe, im droższe to są lepsze. Tylko ja na przykład je używałam, wiecie, przynajmniej kilka razy dziennie, w ciągu doby kilkanaście, więc mi ich schodzi no ponad sto, pudełko stu mi nie wystarczyło na miesiąc ostatnio, więc kupiłam właśnie taką mega wielką pakę i po prostu kupiłam najtańszą, bo też już mam te brodawki e, silniejsze, wzmocnione, więc nie potrzebuję takiego nic delikatnego. Więc ja mam akurat tą firmę Baby Ono, ale one są bardzo sztywne i plastikowe, takie nieprzyjemne w dotyku, więc ja ich już też drugi raz nie kupię, bo po prostu nieprzyjemnie się ich używa. Ten materiał się tak jakby otwiera w środku, jest taki, wiecie, bardzo, bardzo dziwny, więc ja ich też już nie kupię, ale generalnie wkładki laktacyjne jest to coś, co mi się cały czas przydaje. I kolejnymi rzeczami są worki do mrożenia pokarmu. Ja mam akurat teraz takie, wcześniej miałam inne. Zależy co od kogo zamawiam, kto co ma, że tak powiem, dostępne na swojej aukcji. Myślę, że firma jest tutaj tak naprawdę obojętna. Zaraz Wam wyciągnę jedno, jeden worek i pokażę, jak to wygląda. I tutaj jest taki woreczek, tutaj um, piszecie sobie Datę, godzinę, ilość mleka, co tu jeszcze, opis uwagi to ja już nie pisałam, ale uzupełniałam datę, godzinę i właśnie ilość. I tutaj możecie do stu pięćdziesięciu mililitrów wlać mleka i po prostu sobie zamrozić. Ja to robiłam szczególnie, kiedy właśnie ściągałam pokarm laktatorem, kiedy miałam go bardzo, <laughs> bardzo, bardzo dużo. Teraz już tak normuje się to, poza tym ja zamiast laktatora używam wtedy tego kolektora i uważam, że on jest zdecydowanie lepszy, bo po prostu kiedy malutką karmię, przykładam sobie kolektor i wtedy nie mam po prostu żadnego, żadnego problemu i też sobie ten pokarm właśnie z kolektora mrożę i go można przechowywać dłużej po prostu w lodów, w zamrażarce. I chyba koniec turbo drzemki. Tak? Koniec? Koniec? Więc tylko powiemy, że laktator nam się przydał w szpitalu. E, tak samo w domu bardzo często go używałam, teraz już coraz mniej, bo zdecydowanie częściej sięgam po kolektor, którym jest zdecydowanie łatwiej, nie muszę się nigdzie podłączać i tak dalej. Nie trzeba się nigdzie podłączać, jest o wiele wygodniej. E, no i tak, i to chyba byłyby wszystkie rzeczy, które, które chciałam Wam polecić, jeśli chodzi właśnie o karmienie piersią, z tych rzeczy, które Wam się przydadzą. Oprócz tego właśnie jeszcze kompres, który mam w zamrażarce, którego już tutaj nie wzięłam, już nie będę po niego biegać. Tak samo tetrowe pieluszki do przekładania ewentualnie. I właściwie to wszystko. Przede wszystkim Wam się przyda cierpliwość, um, wsparcie partnera, drugiej osoby, dużo spokoju e, i to wszystko mija. Ja naprawdę sama nie mogłam uwierzyć, um, jak ktoś mi mówił, że te problemy miną. Ja miałam wrażenie, że one będą trwały wiecznie, ale zdecydowanie warto. Dla mnie największym takim plusem, jeśli chodzi o karmienie piersią, jest to takie poczucie bliskości. Nawet mój mąż mi na początku mówił, że zdarzyło się tak, że jak na przykład wyszłam, nie wiem, do lekarza na wizytę i tak dalej, to zostawiłam moje mleko w butelce. No i mała, wiecie, zjadła i jakby nie wiedziała, co dalej. A po piersi jest tak, że ona się wymęczy, przytuli. Ja czekam tak długo, aż ona potrzebuje. Czasem nawet <laughs> godzinę to wszystko trwa, bo ona sobie leży, przyśpi, przyśni i tak dalej, więc to jest takie, taka fajna więź, że sobie razem leżymy, odpoczywamy. A wiecie, ja też jestem dla niej w domu, rozumiem, jeśli ktoś ma dwójkę dzieci, no to jakby nie ma czasu na takie rzeczy, bo trzeba się też zająć drugim dzieckiem. Mnie, mnie na tym etapie się to bardzo podoba. Jesteśmy po prostu ze sobą blisko, przytulamy się, leżymy razem. I zapomniałabym, ale ostatnią, a jednocześnie najważniejszą rzeczą, którą używamy codziennie podczas karmienia, jest to rogal. Ja mam akurat rogal z Allegro, którego kupiłam z firmy Juki, jest to polska produkcja. I taki rogal o takim kształcie jest naprawdę bardzo dobry, bo bardzo wygodnie się po prostu dziecko karmi, przykłada. Wystarczy, że sobie po prostu nałożycie ten rogal na odpowiedniej wysokości, tutaj kładziecie bobasa i możecie, wiecie, i spod pachy, i z przodu, i z tej strony, tak jak chcecie, tak jak jest wygodnie, na siedząco, z podparciem karmić i jest naprawdę bardzo wygodnie.
E, no i teraz jeszcze krótko Wasze pytania. Czy używam jakiegoś kremu oliwki, żeby nawilżyć, ujędrnić biust? E, nie, moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby mm, po prostu nosić stanik cały czas. I tyle. E, czy przy używaniu laktatora sutki się nie wysuszają? Nie zauważyłam czegoś takiego, żeby się wysuszały. E, co mam problem z ubraniem, jak ty sobie radzisz, co, jak ty sobie radzisz, co kupić? E, ja nie kupowałam w sumie żadnych, mam jedną bluzkę taką specjalną do karmienia piersią, natomiast w domu po prostu podciągam bluzkę do góry. Nie wiem, jak to będzie latem, pewnie będę musiała znaleźć jakieś inne ubrania. E, staram się po prostu, żeby sukienki, które na przykład kupuję, miały głęboki dekolt, dzięki czemu sobie po prostu odwinę. Myślę, że no mi jest szkoda pieniążków na ubrania specjalne do karmienia piersią, szczególnie, że później mi się nie przydadzą. Jakie to uczucie karmić pierwszy raz? To chyba było najpiękniejsze uczucie, jakie po prostu miałam oka- jakiego miałam okazję doświadczyć, kiedy położna przykłada Wam małą po raz pierwszy i się przytulacie i mała sobie, wiecie, zjada, przytula, śpi przy tej piersi, to jest niesamowite. Czy mama miała na początku problemy z brzuszkiem, na przykład gazy? Tak, jakieś tam problemy z gazami mieliśmy, całe szczęście kolek jeszcze nie było. Jak długo zamierzasz karmić? Tak jak <laughs> mówiłam, myślę, że to nie jest zależne ode mnie, tak długo jak będę mogła. A czy mała od razu umiała ssać pierś, czy potrzebowałaś pomocy? Na samym początku to położna przykłada Wam malutką, no bo jesteście po porodzie, a ona na początku od razu <laughs> wiedziała, o co chodzi i na samym początku nie miała w ogóle problemów z złapaniem piersi. Czy wiedziałaś od razu, jak karmić i jak przystawiać? Nie wiedziałam. Korzystałam z pomocy, korzystałam z pomocy położnej w szpitalu e, i położnej, która też przyszła do mnie do domu, szczególnie kiedy miałam to zapalenie piersi, wtedy pomogła mi przystawić spod pachy. E, Także naprawdę uważam, że należy pytać i szukać e, pomocy. Czy po każdym karmieniu mm, odbijasz, e, nosisz małą, aż jej się odbije? Teraz tak, ponieważ częściej się zdarza ulać. Natomiast e, po karmieniu piersią, z tego co wiem od położnych, nie trzeba dziecka odbijać. Natomiast teraz ostatnio to robię, bo właśnie zdarza jej się po jakimś czasie troszkę ulać. No i tak, i to chyba byłyby wszystkie rzeczy, które, które chciałam Wam polecić, jeśli chodzi właśnie o karmienie piersią, z tych rzeczy, które Wam się przydadzą. Oprócz tego właśnie jeszcze kompres, który mam w zamrażarce, którego już tutaj nie wzięłam, już nie będę po niego biegać. Tak samo tetrowe pieluszki do przekładania ewentualnie. I właściwie to wszystko. Przede wszystkim Wam się przyda cierpliwość, um, wsparcie partnera, drugiej osoby, dużo spokoju e, i to wszystko mija. Ja naprawdę sama nie mogłam uwierzyć, um, Jak ktoś mi mówił, że te problemy miną, ja miałam wrażenie, że one będą trwały wiecznie, ale zdecydowanie warto. Dla mnie największym takim plusem, jeśli chodzi o karmienie piersią, jest to takie poczucie bliskości. Nawet mój mąż mi na początku mówił, że zdarzyło się tak, że jak na przykład wyszłam, nie wiem, do lekarza na wizytę i tak dalej, to zostawiłam moje mleko w butelce. No i mała, wiecie, zjadła i jakby nie wiedziała, co dalej. A po piersi jest tak, że ona się wymęczy, przytuli. Ja czekam tak długo, aż ona potrzebuje. Czasem nawet <laughs> godzinę to wszystko trwa, bo ona sobie leży, przyśpi, przyśni i tak dalej, więc to jest takie, taka fajna więź, że sobie razem leżymy, odpoczywamy. A wiecie, ja też jestem dla niej w domu, rozumiem, jeśli ktoś ma dwójkę dzieci, no to jakby nie ma czasu na takie rzeczy, bo trzeba się też zająć drugim dzieckiem. Mnie, mnie na tym etapie się to bardzo podoba, e, jesteśmy po prostu ze sobą blisko, przytulamy się, leżymy razem. E, no i tak, i to chyba byłoby wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Nie był to łatwy film do nagrania z małym towarzyszem, e, ale jakoś daliśmy radę, teraz już sobie znowu przysypię. Więc e, oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału, dzięki temu będziecie na bieżąco e, i chyba to tyle, co chciałam Wam przekazać. Także do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!